Większość z nas <clears throat> spotkała się w swoim życiu z jakimś paradoksem. Paradoks można definiować na różne sposoby i może on dotyczyć różnych dziedzin. Istnieją paradoksy filozoficzne, paradoksy matematyczne czy fizyczne. Ale w takim potocznym rozumieniu paradoks to coś, co jest sprzeczne z oczywistym, naturalnym myśleniem, a jednak, co zadziwiające, jest prawdziwe. <clears throat> Mówimy nawet na przykład, że paradoksalnie stało się coś, mimo że naturalnie spodziewalibyśmy się czegoś zupełnie innego. Jako przykład można tutaj podać wskazówkę, jak uratować się od spłonięcia w pożarze łąki. Jeżeli jesteśmy na jakiejś otwartej przestrzeni, takiej jak na przykład łąka, gdzie ogień szybko się rozprzestrzenia i widzimy, że jesteśmy w potrzasku, że ogień zaczyna nas otaczać z różnych stron, za chwilę nie będziemy mieli dokąd uciec. To paradoksalnie to, co musimy zrobić, to właśnie podłożyć ogień. Wypalić w pobliżu nas w kontrolowany sposób pewien obszar, na którym będziemy mogli uratować się przed zbliżającym się pożarem. Ogień strawi to, co ma strawić, i kiedy pożar do nas dojdzie, to ogień nie będzie miał już się czym żywić. Wszystko zostało już spalone. Paradoksalnie w takiej sytuacji ogień ratuje nas od ognia. Jest to coś sprzeczne z naszym przewidywaniem, z naszym odczuciem. Paradoks jest czymś nieoczekiwanym, zadziwiającym, czymś wyglądającym nieprawdopodobnie, a jednak mającym miejsce. Czymś pozornie sprzecznym. I tak jak Paweł w przytoczonym przed chwilą fragmencie mówi, także krzyż paradoksalnie wyglądając dla uczonych na głupstwo, okazuje się czymś wyjątkowo mądrym. Coś, co wyglądało na słabość, okazuje się manifestacją Bożej siły. I coś, co jest gorszące, coś, co jest obrzydliwe, odpychające, okazuje się piękne, chwalebne, przyciągające. I dzisiaj, kiedy w wyjątkowy sposób przypominamy sobie ukrzyżowanie Jezusa, chciałbym zwrócić uwagę <clears throat> na wiele paradoksów, które wynikają z krzyża albo które doprowadziły Jezusa na krzyż. Pierwszym paradoksem tego kazania jest to, że będę dzisiaj mówił długo. Nie będę dzisiaj mówił długo, ale będę mówił dużo. W pierwszej kolejności chciałbym wspomnieć o wypełnionym paradoksami przyjściu Jezusa. Nie byłoby krzyża, gdyby Jezus nie przyszedł na świat.
Zacznę od tego, że przyjście na świat Boga w ludzkim ciele jest obok zmartwychwstania największym, najbardziej niepojętym cudem w historii ludzkości. Nieskończony, wszechmogący Bóg, ograniczony ciałem, a jednocześnie wszechobecny, jednocześnie wszechmocny i jednocześnie bezbronny. Jezus stał się Synem Człowieczym, żebyśmy my mogli stać się synami Bożymi. Jezus w swojej naturze jest Synem Bożym i w swojej naturze stał się Synem Człowieczym, aby coś dokładnie odwrotnego stało się z nami. My z natury nie jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli już, to Biblia w naszym naturalnym stanie nazywa nas dziećmi diabelskimi albo dziećmi gniewu, czyli dziećmi przeznaczonymi na Boży gniew. Ale Jezus został zrodzony w ciele do ludzkiej rodziny, do potomstwa Adama, żebyśmy my mogli zostać zrodzeni z ducha do Bożej rodziny. Nie jest to naturalna zamiana. Dlatego Biblia nazywa to adopcją, usynowieniem. Dzięki temu, że Jezus stał się Synem Człowieczym, jako człowiek umarł na krzyżu, my przez zaufanie Ewangelii stajemy się synami Boga, dziećmi Boga. Jezus, przechodząc na świat jako jeden z nas, przyszedł, aby doświadczyć smutku, po to, byśmy my paradoksalnie mogli doświadczyć radości. Przyszedł na ten świat, który jest naszym domem, po to, by naszym domem uczynić świat, który jest Jego domem, który dla nas opuścił. Ewangelia Jana mówi, że Jezus przyszedł do swojej własności, do własnego ludu, ale swoi go nie przyjęli. To jest wielki paradoks, że jego własny lud, który czytał o nim w piśmie, w Słowie Bożym, go nie rozpoznał, ale bezbożny żołnierz rzymski pod krzyżem był w stanie powiedzieć o nim: zaiste, ten był Synem Bożym. Jezus jest też wyjątkowym królem, paradoksalnie wyjątkowym królem, ponieważ jest to król, który nie przyszedł, aby mu służono, ale aby służyć. Król, który zamiast zasiąść na miękkim tronie, skończył na szorstkim krzyżu, odrzucony przez własny naród, do którego przyszedł.
I właśnie po drugie, paradoksalna jest również kara i śmierć Chrystusa. Jezus został ukarany, abyśmy my mogli uniknąć kary. Został ogłoszony winnym, abyśmy my mogli zostać ogłoszeni niewinnymi. <clears throat> On poniósł ciężar naszych grzechów, abyśmy my mogli od tego ciężaru zostać uwolnieni. Ktoś, kto nigdy ciężaru grzechu nie czuł, bo Jezus był bez grzechu, musiał udźwignąć ciężar grzechu milionów. Jezus na krzyżu doświadczył przekleństwa, abyśmy my mogli doświadczyć Bożego błogosławieństwa. Jezus swoją śmiercią uratował wielu, ale paradoksalnie nie mógł uratować samego siebie. Kiedy wisiał na krzyżu, ludzie wokół szydzili z niego. Jeżeli jesteś Synem Bożym, zstąp z krzyża, abyśmy mogli w Ciebie uwierzyć, abyśmy w Ciebie uwierzyli. Jednak Jezus w swojej boskiej mocy Syna Bożego teoretycznie mógł zstąpić z krzyża, ale paradoksalnie w swoim posłuszeństwie woli Ojca właśnie nie mógł tego zrobić. To była jedyna rzecz, której nie mógł zrobić. Nie mógł zstąpić z krzyża nie dlatego, że nie był Synem Bożym, ale właśnie dlatego, że nim był. I był posłuszny woli Ojca. Jezus został zabity, abyśmy my mogli zostać ożywieni. Stwórca życia doświadczył śmierci, aby ci, którzy podlegają śmierci, zostali uwolnieni do życia. To jest coś, co po prostu nie mieści się w głowie. Piotr do Żydów powiedział: zabiliście Stwórcę życia. Zabiliście Stwórcę życia. Jak źródło życia może zostać uśmiercone? Jak coś, co jest życiem, może zostać pozbawione życia? To jest taki paradoks, że nie da się tego nawet ubrać w odpowiednie słowa. Nie da się porównać tego do czegokolwiek. Jezus został odrzucony, abyśmy my mogli zostać zaakceptowani przez Boga. Druga osoba Trójcy, wisząc na krzyżu, doświadczyła separacji od Ojca po to, żebyśmy my mogli doświadczyć bliskości Ojca.
Jeżeli jeszcze nie wiesz, czym jest dobra nowina, to to wszystko, o czym mówię, za pomocą tych nieprawdopodobnych paradoksów, to jest właśnie dobra nowina. Jezus przyszedł, żył życiem w całkowitym posłuszeństwie Bogu, którym ty powinieneś był żyć. Spełnił wszystkie przykazania Boga, które ty powinieneś wypełnić, a których nie wypełniłeś. Po czym będąc bez grzechu, został ukarany zamiast grzeszników, abyś ty, przychodząc z pustymi rękami do Boga, ufając w tą zastępczą ofiarę Chrystusa, mógł zostać oczyszczony z winy i zaakceptowany przez Boga i mieć pewność Twojego zbawienia, pewność akceptacji przez Boga, pewność wybaczenia Twoich grzechów. Krzyż Chrystusa jest przepełniony paradoksami. Coś, co wygląda jak najgorszy z możliwych obraz nienawiści i gniewu, w rzeczywistości jest obrazem niezmierzonej miłości. Coś, co jest obrazem największej nienawiści człowieka do Boga, jest jednocześnie obrazem największej miłości Boga do człowieka. Coś, co wygląda na największą słabość, jest w rzeczywistości największą siłą. Coś, co jest najciemniejszym wydarzeniem w dziejach świata, jest w rzeczywistości triumfem światłości nad ciemnością. Krzyż Chrystusa jest najbardziej haniebnym wydarzeniem w historii, które jest jednocześnie najbardziej chwalebnym wydarzeniem w historii. Moje pytanie brzmi, <clears throat> co zrobisz z tak chwalebnym wydarzeniem? Co możemy zrobić z przesłaniem tak chwalebnego wydarzenia? Odpowiedzią na to pytanie jest to, że po pierwsze musimy uzmysłowić sobie, że to wszystko jest prawda, która jest nie mniej rzeczywista niż wszystko to, co nas tutaj dzisiaj otacza. Ta kazalnica, ten telefon, to krzesło. To, że my tu wszyscy jesteśmy zgromadzeni. To wszystko, o czym powiedziałem, to nie są tylko jakieś doktryny, jakieś nauki do zapamiętania, jako intelektualna ciekawostka. To są prawdy dotyczące, odnoszące się do naszego życia, dotyczące tego otaczającego nas świata. Krzyż naprawdę był tym, czym był. Krzyż naprawdę dokonał tego, czego dokonał. Jezus naprawdę stał się Synem Człowieczym, żebyśmy my mogli być synami Bożymi.
Jezus naprawdę przyjął karę od Boga, żebyśmy my zostali od tej kary uwolnieni. Jezus naprawdę został odrzucony, żebyśmy my mogli zostać zaakceptowani. A to oznacza, że jeżeli ufasz Ewangelii, Bóg adoptował cię do swojej rodziny i naprawdę jesteś Jego przybranym dzieckiem. Ta historia nie wydarzyła się po to, żeby grono teologów w XXI wieku miało o czym dyskutować. Wydarzyła się po to, żeby naprawdę zadziałać w życiu chodzących po tej ziemi upadłych ludzi. W 2021 roku. Więc po pierwsze musimy uzmysłowić sobie, że te wszystkie paradoksy krzyża są prawdą i realnie wpływają na nas i na otaczający nas świat. Po drugie, chociaż możemy starać się te wszystkie paradoksy dobrze zrozumieć, pojąć, to przede wszystkim potrzebujemy w nie zaufać. Potrzebujemy ufać, bo to nie samo rozumienie Ewangelii nas zbawia, ale zaufanie Ewangelii nas zbawia. Więc nie tylko pamiętaj, że to, co się wydarzyło, wydarzyło się naprawdę, ale ufaj w paradoksalny krzyż Chrystusa. Nie tylko pamiętaj i rozum, ale ufaj w krzyż. Po trzecie, paradoks krzyża prowadzi nas nie tylko do zaufania Ewangelii, ale także do zaufania Bogu. Jest wiele pytań, na które nie ma odpowiedzi. Jest wiele niewyjaśnionych kwestii dotyczących charakteru Boga, które trudno nam jest zrozumieć i trudno nam jest przyjąć. Trudno jest nam zrozumieć problem pochodzenia zła. Trudno jest nam zrozumieć problem istnienia cierpienia w naszym życiu. I nie mamy odpowiedzi na pytania, dlaczego w moim życiu spotyka mnie to, co mnie spotyka, jeżeli Bóg mnie kocha i jest dobry. W takich momentach możemy przypominać sobie paradoks krzyża i przypomnieć sobie, w jaki sposób Bóg postąpił z własnym Synem. Tak często jesteśmy kuszeni, żeby odrzucać coś z Biblii, bo wydaje nam się nieprawdopodobne, że Bóg jest taki, jak jest w niej opisany. Nam się to wydaje nieprawdopodobne. Ale wtedy właśnie możemy przypominać sobie krzyż i odpowiedzieć sobie na pytanie, jak bardzo prawdopodobne, jak bardzo spójne z naszym wyobrażeniem jest to, że ktoś zamordowałby swojego własnego niewinnego syna na krzyżu po to, żeby uratować ciebie od kary za grzech.
Paradoks krzyża, wszystkie te paradoksy, które są związane z krzyżem, pomagają nam ufać Bogu, zwłaszcza wtedy, kiedy jest coś dla nas niezrozumiałe, sprzeczne z naszą naturą, sprzeczne z naszymi naturalnymi wyobrażeniami ludzkimi. Po czwarte, <clears throat> te wszystkie paradoksy związane z krzyżem Chrystusa wzbudzają w nas także zachwyt nad tym, jak mądry, jak wielki, jak łaskawy, jak kochający jest Bóg i jak niepojęte są dla nas Jego plany. Chrystus jest godzien naszej chwały. Chrystus jest godzien naszej czci i to w jak niesamowity i paradoksalny sposób przyszedł, by żyć i umrzeć w nasze miejsce, motywuje nas do uwielbienia Go. Jeżeli godzien chwały i czci jest piesek, któremu stawiają pomnik, bo poświęcił życie, aby ratować dziecko w nierównej walce z większym przeciwnikiem, na przykład jakimś wilkiem czy jakimś dużym psem. Wszyscy to czujemy, prawda? Wszyscy czujemy, że taki mały kundelek zasłużył sobie na cześć, ratując życie dziecku, dając własne życie, żeby chronić dziecko. O ileż bardziej chwalebna jest śmierć Chrystusa na krzyżu, który oddał życie za grzeszników. Niech paradoks krzyża prowadzi nas więc do uwielbienia Boga. Amen.